Siemka wszystkim, z tej strony Dox, to jest mój kij baseballowy i dzisiaj kontynuujemy naszą serię Zagrajmy w G T A trzy. I dzisiaj na początek zrobimy sobie ostatnią misję u Joeya, która nam jeszcze tam została. Dobra, a więc jedziemy na miejsce. I skręcamy w lewo. Dobra, pojedziemy sobie na skróty. Ok, jesteśmy na miejscu, teraz tylko zaparkuję mój samochód. I rozpoczynamy kolejne zadanie.
What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at Saint Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before five o'clock, not a minute after.
Dobra, a więc do wykonania tej misji będzie nam potrzebne najlepiej jakieś czterodrzwiowe autko. Ja dla przykładu wziąłem sobie taksóweczkę, którą przyjechałem na miejsce. I teraz jedziemy do punktu oznaczonego na radarze. Dobra, już powoli się do niego zbliżamy. Teraz tylko przejedziemy przez te dziury w drodze. Ok, no i jesteśmy na miejscu. Naciśnij klakson. No to teraz trąbimy, używając shifta. Jedź do banku na głównej ulicy. No dobra, czyli teraz pojedziemy sobie oczywiście do naszego banku. Dobra, przejedźmy przez te pudła, które ktoś zostawił. O, i już mamy nasz cel. Nie gaś silnika, zaraz wracamy. Dobra, poczekamy chwilkę za nimi. O, coś się tam dzieje.
No wchodźcie.
All units, armed bank raid in progress, Bank of Liberty, Chinatown.
Bo włączył się alarm. Dobra, no i teraz musimy pozbyć się na początek tych wszystkich gwiazdek, żeby nas policja nie goniła. Tutaj mamy już pierwszą. A resztę, resztę gwiazdek pozbywamy się, udając się do zakładu lakierniczego. Czyli tutaj sobie skręcimy. Będzie ładny skrócik. O, o proszę. Nowy silnik, lakier, masz spokój z gliniarzami. Dobra, czyli teraz możemy już powoli kończyć naszą misję. I do góry. Tak jest. Dobra, wyłaźcie. Misja zaliczona, otrzymujemy za nią trzydzieści tysięcy dolarów. Dobra, jestem z powrotem po krótkiej przerwie. Teraz wsiądę sobie do mojego odjechanego autka. Jedziemy po pierwszą misję do Toniego, który był głównym bohaterem w grze G T A Liberty City Stories, którą jeszcze parę miesięcy temu nagrywałem na kanale. Tyle, że były to tylko takie pojedyncze odcinki z różnych misji. I niestety już później nic nie dodawałem, musiałem, musiałem zakończyć tę serię. Nie wiem, może kiedyś jeszcze do niej wrócę, zobaczymy jak to wszystko się, jak to wszystko się sprawdzi. Dobra, jesteśmy przy domu Toniego i idziemy po misję.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets my tough triads. Boss, boss, if God rest his soul, took no crap from those triads back in Sicily.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Hey, I can read.
Dobra, teraz weźmiemy sobie samochodzik. No i może na początek przejedziemy się po tą broń, która jest y, naszykowana obok warsztatu Eightballa.
I posłużymy się nią w tej misji. Dobra, weźmiemy sobie te granaty. Oczywiście nie musimy po nią jechać, możemy na przykład sobie użyć jakiegoś pistoletu, ale ja wolę wziąć jednak granaty. Dobra, im dłużej przytrzymasz klawisz lewy przycisk myszy, tym dalej rzucisz granaty. Okej, spoko. Tutaj na radarze już mamy oznaczone trzy ciężarówki, do których musimy pojechać, dojechać i je zniszczyć. Dobra, pojedziemy sobie do pierwszej, obojętnie której, która jest najbliżej. Są tu jakieś? Aha, no i jakaś tu jest. Dobra. Zatrzymujemy jej drogę i rzucamy granat. Ups, nie udało się. O i przy tej misji musimy uważać na, na ludzi z gangu Triada, bo będą oni próbowali nam przeszkodzić i wtedy misja może się po prostu nie udać. Więc radzę na nich y, uważać i od razu na przykład wejść do samochodu i ucieknąć. Lub jak macie jakieś inne sposoby, to możecie sobie wtedy radzić. Dobra, teraz ostrożnie podjeżdżamy do tej ciężarówki. Najlepiej, żebyśmy jej nie dotknęli samochodem.
Look at what's happening you buy.
Dobra, i teraz się zatrzymujemy.
You blowing my rearview mirror.
I rzucamy granaty. O, już jedną mamy z głowy. I naprawdę ważne tu jest, żeby się nie zatrzymywać, bo jakbyśmy się po prostu zatrzymali przed... Znaczy nie zatrzymywać się, tylko żebyśmy nie dotknęli tej ciężarówki. Bo jakbyśmy ją dotknęli, ona mogłaby szybciej, wtedy szybciej się poruszać i nie moglibyśmy jej już później zatrzymać. I wtedy było trudniej zaliczyć tą misję. Więc... Dobra, jest druga. Zapolujmy na nią. Dobra, dalej nie przejedziesz. I proszę granacie. Ale wystrzeliła. Dobra, i została nam już tylko ostatnia ciężarówka. Cofniemy się.
Dobra. I do przodu. Tak jest. Czai się tutaj gdzieś niedaleko. No chodź, nie uciekniesz mi. Zaraz się zatrzyma. Dobra. I ostatni granacik celujemy w ostatnią, trzecią ciężarówkę. Ło, ale mną odrzuciło. Misja zaliczona. Dostaniemy za nią dwadzieścia tysięcy dolarów. No i w tym odcinku to by było na tyle. Ja was zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No i pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.